Hej, nazywam się Aria i witam Was dzisiaj na moim kanale. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to jestem w połowie Polką i w połowie Amerykanką. I na swoim kanale dodaję filmy lifestyle'owe i rozrywkowe, a dzisiaj postanowiłam, że przeczytam Wasze sekrety. W sumie jest to trochę taka seria, gdzie robię coś razem z Wami. Na przykład miesiąc temu udzielałam życiowych rad swoim widzom, no a dzisiaj będę reagowała na Wasze tajemnice. Jeżeli chcielibyście trafić do przyszłych takich filmów, gdzie ja reaguję na Wasze wiadomości, to możecie mnie zaobserwować na Instagramie. Tam co jakiś czas na Insta story zamieszczam ankietę, gdzie możecie wysłać mi swoją wiadomość, aby trafić do właśnie takiego odcinka. Wszystko oczywiście jest w pełni anonimowe, także nie musicie się martwić, żadne wasze dane nie wyciekną do filmu, a myślę, że jest to coś fajnego, gdzie możecie usłyszeć moją perspektywę i również reszta może się odnieść do tego w komentarzach. Dzięki temu mamy taką dyskusję na jakiś temat, bo prawda, każdy zareaguje na coś zupełnie inaczej. Powiem, że jestem bardzo spodekscytowana tym odcinkiem, w sumie tak jak każdym, a jestem naprawdę ciekawa, co tutaj mi napisaliście, co byście narobili. Specjalnie nie czytałam tych wiadomości wcześniej, żebym miała Tutaj reakcje na żywo. Bo zresztą zawsze tak robię, jak jest jakieś QA, albo właśnie tego typu film, bo najfajniej jest być właśnie nieprzygotowanym. Wtedy to wszystko jest takie po prostu naturalne. I jeszcze myślę, że ten film będzie dlatego interesujący, ponieważ mamy tutaj perspektywę i nastolatków, i ludzi dorosłych, więc są to dwa różne światy. So this is gonna be very interesting. Moim sekretem jest to, że mam dziewczynę od czterech lat, sama jestem dziewczyną, nie wiem jak powiedzieć rodzicom, czy masz jakieś porady, jesteś super. Huh. Widzę, że tutaj szykują się dosyć grube tematy, więc jeszcze tylko szybko dodam, że ja nie jestem żadnym psychologiem, to jest tylko moja opinia, I'm only a YouTuber, więc pamiętajcie, że ten film ma charakter rozrywkowy, ja oczywiście postaram się doradzić jak najlepiej potrafię, ale nie jestem żadnym autorytetem, więc pamiętajcie o tym, proszę. Nie jestem ekspertem, ale wydaje mi się, że najważniejsze jest to, aby powiedzieć to osobie, przy której czujecie się bezpiecznie i której ufacie, na pewno uważajcie, żeby nie stawiać się w jakiejś sytuacji, która jest dla was niebezpieczna. W każdym razie, twoi rodzice na pewno cię kochają i wspierają i być może będzie to dla nich jakieś lekkie zaskoczenie, po prostu dlatego, że będzie to dla nich nowa sytuacja. Myślę, że najważniejsze dla twoich rodziców jest to, abyś ty była szczęśliwa, zdrowa i bezpieczna. Myślę, że ja gdybym była w takiej sytuacji, to mimo tego, że jest ona trudna, bo coming out na pewno jest czymś wymagającym sporej odwagi, nawet jeżeli się ma kochających i otwartych Rodziców, to chciałabym żyć taka wolna, że jestem z sobą i się po prostu nie wstydzę tym, kim jestem. I myślę, że ukrywanie właśnie takiej tajemnicy to musi być ogromne brzemię. Więc chyba lepiej jest czuć ulgę i żyć będąc sobą, mimo tego, że nie każdemu może to odpowiadać, ponieważ są takie osoby niestety, zawsze na swojej drodze spotkamy ludzi, którym coś nie pasuje w nas i nic się z tym nie da zrobić, więc po prostu moim zdaniem nie przejmować się i dążyć do tego, żeby być w 100% sobą i czuć się z tym komfortowo. I myślę, że wtedy ma się taki wewnętrzny Spokój. Wiem o tym, że w Polsce niestety jest bardzo różnie i każdy ma różne opinie na ten temat, ale powinniśmy żyć dla siebie i dla swoich bliskich. I myślę, że ważną rzeczą jest to, abyś powiedziała to wtedy, kiedy ty będziesz tego chciała, kiedy ty będziesz na to gotowa. Mam nadzieję, że to była dobra rada i trzymam za ciebie kciuki. Mam dwóch chłopaków i żaden z nich o sobie nie wie, a ja nie wiem, którego mam wybrać. That's terrible. Jakby to skomentować? He. Nie chciałabym być na miejscu tych chłopaków, bo to nie jest nic fajnego, jak ktoś za naszymi plecami ma kogoś innego. Nie jestem ekspertem, ale myślę, że nie powinnaś wybierać między nimi, bo gdyby choć jeden był odpowiedni, to nie chciałabyś być z drugim, tylko z tą jedną osobą. Więc może warto zrezygnować z obu, popracować nad sobą, wiecie nad swoim rozwojem osobistym. Może zapisz sobie, jakiego chciałabyś mieć chłopaka jakie chciałabyś, aby on miał wartości, i zastanów się, czy ty również jesteś osobą, z którą ktoś chciałby być. Czy również możesz zaoferować to, co chciałabyś znaleźć w swoim przyszłym chłopaku. Myślę, że wtedy jest dużo większa szansa, że z czasem znajdziesz tą odpowiednią osobę, z którą będziesz chciała być i nie będziesz widziała świata poza nią. I też jeżeli ty chcesz znaleźć osobę, która zachowuje się w porządku wobec ciebie, no to ty też musisz taka być. It's not gonna work any other way. Mam nadzieję, że ta informacja była dla ciebie przydatna. Jestem z dwoma dziewczynami i żadna nie wie o sobie. Wiem, to złe, ale sekret to sekret. No, to złe. Nie wiem, czy chcesz to zmienić, ale to jest to samo, co poprzednia wiadomość. Wchodzę do szóstej klasy podstawówki. Jakiś rok temu miałam odebrać mojego brata z przedszkola do pierwszej grupy. Po lekcjach wychodzę z BFF i jedziemy do przedszkola, odebrać mojego brata. Dzwonię domofonem do sali, w której powinien być mój brat. Po kilku minutach schodzi chłopczyk na dół, przebieram go i wychodzimy na dwór. Doszliśmy do mojego domu: ja, moja BFF i brat. Zaczynamy się z nim bawić. Przychodzi czas, bym dała mu krupnik. Uwielbiam szczegóły tej całej opowieści. Patrzę na niego jeszcze raz, a to nie jest mój brat, tylko Jakiś inny chłopiec z przedszkola. Co? Zaczęły się naradzać, co zrobić, i uznałyśmy, że pójdziemy do przedszkola i wymienimy dzieci. Doszliśmy do przedszkola, a tam policja z matką tego chłopca. Ja jestem stremowana, a tu policja zakłada nam kajdanki i pyta się o naszych rodziców. Na szczęście wszystko się skończyło dobrze. Co? Do no takich grubych akcji to ja nie miałam jako. Jako ile? W szóstej klasie? <grym> Słuchaj, pozdrawiam cię. Uważaj na siebie i na swojego brata. Cieszę się, że to się tak dobrze skończyło, ale to nie są żarty. To z tym, jakim cudem nie rozpoznałaś swojego brata? Brzmi to dosyć niepokojąco lub mało prawdopodobnie. Sama nie wiem. Zrobiłem screeny rozmowy z Laską, z którą się spotykałem, aby wysłać kumplowi, i przypadkowo wysłałem to jej. Najgorzej! No chyba każdy z nas choć raz w swoim życiu zaliczył taki fail. I najgorsze jest to, że w takiej sytuacji nic już nie można zrobić. No nie można nawet skłamać, no bo, no bo to są screeny. Dlatego whatever you do, just own it. Po trzech latach w związku z moim chłopakiem dowiedziałam się, że jest gejem. A ja tylko byłam jego przykrywką. O Boże! Akurat to nie jest takie rzadkie. I ta sytuacja z obu stron jest moim zdaniem bardzo przykra. Bo przykre jest to, że ktoś odczuwa potrzebę ukrycia swojej tajemnicy do tego stopnia, że spotyka się ze sobą płci, która w ogóle go jakby nie jara. Więc naprawdę współczuję tej osobie, że odczuwa taki dyskomfort, że czuje, że musi coś takiego robić, aby spełniać normy społeczne. Ale strasznie współczuję tej dziewczynie. To, to musi być po prostu okropne, jak dowiadujesz się o czymś i zmarnowałeś tyle czasu. I jeszcze okazuje się, że ta osoba w ogóle nie była tobą zainteresowana i była z tobą z niewłaściwych powodów. Ogólnie myślę, że jeżeli masz taką tajemnicę i za wszelką cenę, niestety, nie czujesz się na tyle komfortowo, żeby ją wyjawić nawet najbliższym osobom, to myślę, że dużo lepiej jest być singlem niż po prostu no, psuć komuś życie. No bo to też jest takie bardzo egoistyczne zachowanie. I możemy naprawdę komuś zepsuć życie na lata, bo przecież to potem siedzi w czyjejś psychice. Przez dwa lata miałam węża w terrarium, a moja mama o tym nie wiedziała. Rodzice nie chcieli się zgodzić na zwierzę w więc postanowiłam sama go kupić. Miałam wtedy 14 lat i mieszkałam w rodzinnym domu. Kupiłam tego węża na LX od jakiegoś typa, który powiedział, że podjedzie na dworzec i mi go tam zostawi. Ja tam poszłam i odebrałam węża, kupiłam wtedy za całe swoje kieszonkowe terrarium itp. Wrzuciłam to do domu i położyłam terrarium z wężem na szafie za pudłami. Karmiłam go szczurami i myszami. Nie wiem jak mama się nie skapnęła. Szczerze mówiąc ja też. Ale po dwóch latach oddam go starszej kuzynce. Mama nie wie do dziś. Jakim cudem ona się nie dowiedziała. Dwa lata! Jeszcze czaję, że może przez pierwsze parę dni. Ale no, może oni po prostu nigdy nie zaglądali do Twojego pokoju. Dobrze, że wąż przeżył. I taka mała myśl. Wiem o tym, że chcemy zwierzę, zwłaszcza jak jesteśmy dziećmi albo nastolatkami, ale musimy tutaj pomyśleć o tym zwierzęciu, czy my jesteśmy w stanie o nie zadbać. Dlatego ważne jest to, aby powiedzieć o tym swoim rodzicom, nawet jeżeli się nie zgodzą, ponieważ nie chcielibyśmy nieintencjonalnie skrzywdzić takie zwierzątko. Więc zwierzę to jest ogromna odpowiedzialność, to jest po prostu jak takie małe dziecko, które jest od nas zależne. Więc naprawdę trzeba być odpowiedzialnym. Jestem bardzo nieszczęśliwy przez. Swoją orientację seksualną, i nie wiem, co z tym zrobić. Myślę, że to nie jest nic złego. Wiem, że w Polsce jest trudniej w takich kwestiach. Moja rada jest taka, abyś popracował nad tym, aby pokochać samego siebie takim, jakim jesteś, bo to nie jest nic złego. So be strong. Pozdrawiam cię serdecznie. Od roku zdradzam swoją dziewczynę. Słuchajcie, ja myślałam, że wy jesteście aniołkami, a to jest po prostu straszne Zdrada to jest okropna rzecz i myślę, że nikt nie chce zostać zdradzony My naprawdę nie rozumiem osób, które są w związku i zdradzają swojego partnera Przecież to musi być takie męczące, cały czas tylko myślenie, żeby ktoś się nie skapnął Każde spotkanie na takim przypale, denerwowanie się, czy ktoś nas nie przyłapie na kłamstwie Czy nie lepiej po prostu jest być samym i nawet spotykać się z dziesięcioma osobami naraz, jeżeli chcesz Ale po prostu nie marnować czyjegoś czasu, bo wtedy ta osoba może znaleźć sobie osobę, która jest wobec nich lojalna ja wiem, wiele osób chce zjeść ciastko i mieć ciastko, ale to naprawdę nie jest w porządku. Mi by się nie chciało tak żyć. Współczuję twojej dziewczynie No ale tajemnica to tajemnica. Oczywiście wszystko jest anonimowe, obojętnie co mi tutaj napiszecie. Moja nauczycielka od baletu pomagała mi się rozciągać do szpagatu i podczas dociskania mnie do podłogi puściłam bąka. Cała grupa usłyszała. O, najgorzej! wiesz, może po prostu to był taki sygnał dla niej, taki sygnał ostrzegawczy, że za mocno cię dociska. Może po prostu przesadziła kobita. Ja pamiętam, jak ja chodziłam do szkoły baletowej, no to tam naprawdę nie mieli litości, ani słownie, bo było bardzo dużo porównywania i zero jakiejkolwiek takiej pozytywnej motywacji, i gloryfikacja jednej lub dwóch osób, które były strasznie szczupłe, ale w taki jakby niezdrowy sposób. I też nieraz tak właśnie zbyt mocno nas dociskano. Na przykład w szpagacie, albo wtedy jak się właśnie trzymano. Tutaj. No i przede wszystkim była taka jedna pani, która ciągle na nas krzyczała, i to jest właśnie główny powód, dla którego w ogóle zrezygnowałam z baletu po czterech latach. Nie wiem, czy wszędzie to środowisko baletowe jest takie bardzo toksyczne, ale przynajmniej w Krakowie, gdzie ja chodziłam do szkoły baletowej w samym centrum, tak niestety było. I pamiętam, że przed każdymi zajęciami stresowałam się tak strasznie, że po prostu ta pani na mnie nakrzyczy, że dobrze, że przestałam chodzić na tamte zajęcia, aczkolwiek szkoda, bo lubiłam balet tak poza tą całą nieprzyjemną atmosferą. Mój były facet był zalogowany na Instagramie u mnie na telefonie i przez przypadek dodałam na jego profil zdjęcie swoich paznokci, bo zapomniałam przełączyć się na swoje konto. Najgorsze jest to, że mój ex nie miał o tym pojęcia, że znam jego hasło. Ej no, no, dobra, no przypał Ale trochę śmieszne Pewnie w tamtym momencie czułaś się zażenowana samą sobą No ale skoro to twój ex No to w sumie już i tak było po rybach Bardzo nie chce mi się żyć Oczywiście nie jestem psychologiem, ale bardzo cię proszę Przekaż to swojej rodzinie, swoim bliskim Najważniejsze jest to, że jeżeli masz takie myśli Żebyś nie był w tym sam Każdy z nas czasami czuje się samotnie Ja również mam takie dni Kiedy po prostu nic dla mnie nie ma sensu I z niczego nie mogę się cieszyć w Całe szczęście w moim przypadku to trwa bardzo krótko Parę godzin jestem smutna i wracam do normalności, ale każdy ma takie chwile, dłuższe lub krótsze. Ale najważniejsze, żeby wtedy właśnie sięgnąć po wsparcie, a ja wtedy zawsze dzwonię do mojej rodziny, do moich bliskich znajomych. Wtedy przeważnie zawsze czuję się lepiej, choć trochę. Jeżeli właśnie nie jestem w tym sama i ktoś mi przypomni tyle cudownych rzeczy, dla których warto żyć, i to wtedy jest mi dużo lepiej. Ja wiem, że czasami jest tak, że po prostu nie potrafimy dostrzec dobra w naszym życiu, ale samo to, że żyjemy, to jest po prostu coś pięknego, że możemy doświadczyć życia. Także nie poddawaj się, powiedz o tym bardzo cię proszę, jakiejś bliskiej osobie i zobaczysz, że od razu poczujesz się na pewno lepiej. Nie bój się być szczerym o tym, jak się czujesz. To jest ludzkie, to jest normalne. Podczas seksu mój chłopak lubi mówić o innych dziewczynach, a ja się na to godzę, bo wiem, że go to Jara, ale tęsknię za tym, jak było kiedyś między nami. Girl, leave him! Wiesz. Jeszcze, gdyby Ci się to podobało, to to jest jedno. Ale myślę, że większość osób nie byłaby szczęśliwa. I jeżeli Ty jesteś nieszczęśliwa, to naprawdę nie marnuj swojego czasu i znajdź osobę, która będzie myśleć tylko i wyłącznie o tobie, zwłaszcza podczas tak intymnych momentów. No w takich momentach to powinnaś liczyć tylko ty: Stay strong and take care of yourself. You deserve better. Jestem gejem, ale boję się przyznać i często robię sobie jaja z gayów, aby nikt nie pomyślał, że nim jestem. No szczerze mówiąc, wiele razy się z czymś takim spotkałam, głównie w Polsce, ale oczywiście nie tylko. I przypominają mi się teraz momenty, gdzie osoby, które były największymi homofobami, tak naprawdę po prostu to był ich taki mechanizm obronny, że skoro będą po prostu negatywnie się wypowiadać na temat czegoś, to nikt nie pomyśli, że to dotyczy ich. I szczerze mówiąc, nie podoba mi się coś takiego, właśnie przez takie osoby to wszystko się tak napędza. I ja zdaję sobie sprawę, że są to osoby szalenie nieszczęśliwe, pewnie które nie mają wsparcia wśród rodziny i przyjaciół i boją się tego, jak ludzie będą ich postrzegać, jeżeli się ujawnią. I jest to naprawdę przykre, że czują się z tym sami, ale myślę, że to nie usprawiedliwia takiego zachowania. Zawsze można się nie wypowiadać negatywnie na taki temat. No, rozwiązanie jest wiele. Wiktor, zamkniesz mi drzwi. Dzięki. No, już 10 razy ktoś wchodził tutaj do pokoju. Jeszcze wiecie, to są takie trudne tematy i staram się odpowiedzieć jak najlepiej potrafię. A tutaj co chwilę mi ktoś wchodzi. Jak to wygląda, jak się ma dużą rodzinę. No słuchajcie, to jest temat rzeka i mi jest szalenie przykro, że niestety jest tak ogromny procent osób, które nie czują się komfortowo z tym, że mogą otwarcie być sobą. I właśnie mówiąc o tym, normalizując to, że każdy może mieć takiego partnera, jakiego chce, bez względu na płeć, robimy progres. Love is love, guys. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój dzisiejszy film. Jeżeli Wam się podobał, to byłoby super, jeżeli zostawilibyście mi łapkę w górę. Oraz zasubskrybowalibyście mój kanał. Dzięki temu mój kanał wzrasta, a ja wypuszczam jeszcze więcej filmów, a my widzimy się za niedługo.